Siemacie wszyscy, tu Marti znowu. Słuchajcie mnie, kochani, trochę mnie nie było. Troszkę się u mnie pozmieniało. Może zacznę od początku, mam nową pokrywę aluminiową. Yy, niestety belka jest z T osiem, ale to jest kwestia czasu tylko. Kupiłem ją praktycznie za bezcen, więc no miałem okazję, dlatego to zrobiłem. Pierwsze, co się rzuciło w oczy, to od razu to, że przy tej, tym samym oświetleniu, które miałem na starej pokrywie plastikowej, no tu jest trzydzieści procent jaśniej, no to już jest jakiś plus. Co dalej u mnie, słuchajcie. Pozbyłem się dwóch skalarów, zostały mi tylko dwa. No miałem dosyć tego, jak się tłukły już, więc stwierdziłem, nie będę ich męczył. To jest za małe akwarium na cztery skalary duże. Dwa jeszcze ujdą w tłoku, na cztery to już przegięcie. Więc zostawiłem swoją ulubioną parę. No, na początku były trochę w szoku, teraz już się trochę bardziej jakby na nowo zadomowiły. Na początku to się na mnie obraziły i praktycznie strasznie płochliwe były. Dokupiłem sobie, słuchajcie, ramię tych razborek klinowych, dziesięć sztuk. No i moja córa namówiła mnie na gurami mozaikowe, a że mam słabość do labiryntowych, więc stwierdziłem, że a co tam spróbuję znowu, chociaż ja nie mam powodzenia w zasadzie w ich hodowli. No zobaczymy, jak to będzie. Co dalej, słuchajcie, no próbuję z trawniczkiem. Sagittaria subulata. Mam ją już niecały tydzień. Yy, przyjęła się, bo zaczyna puszczać nowe listki, więc myślę, że, że będzie dobrze. Do tego mam jeszcze, słuchajcie, nową kryptę. Zapomniałem, jak się nazywa, coś na W. Najwyżej sprawdzę, to dopiszę w opisie. No zobaczymy, z kryptami różnie bywa. Wiecie sami zresztą. Na razie nic się z nią nie dzieje. Stoi w miejscu. Po moich licznych, że tak powiem, eksperymentach nienawożenia tego akwarium, to stwierdzam jednak, że jak już się zaczęło nawozić, to trzeba nawozić. No niestety przez dwa miesiące prawie nic nie robiłem, słuchajcie, te rośliny to mi po prostu znikały w oczach. Powiem wam tak, ten mech, który tam z tyłu na tym korzonku już praktycznie się odbudowuje, bo to był, była sucha gałąź normalnie, nic z niego nie było. Teraz zaczyna już być zielony, co mnie cieszy. Yy, mój anubiasek też puszcza nowe liście, jest mniej zagloniony niż był, a wszystko to, że zacząłem znowu nawozić, słuchajcie. Kupiłem sobie nawóz J B L-a Ferropol.
Podaję to raz na tydzień w zalecanych dawkach, do tego jeszcze karbo i jakoś to, słuchajcie, ruszyło na nowo. No niestety jak już się zaczęło nawozić, to trzeba to kontynuować. Mój eksperyment z nierobieniem niczego nie przyniósł efektu. No i tak to właśnie u mnie jest. Eksperymentuję, eksperymentuję i mało nie rozwaliłem sobie akwarium. Może mi się uda pokazać Wam w całości. Jestem właśnie przed podmianą wody. Muszę spuścić dużo wody, ponieważ jak widzicie po pokrywie ono mi troszeczkę nierówno stoi. Jest różnica jakichś niecałych pięciu milimetrów między jedną stroną a drugą. Postaram się to jakoś zniwelować tutaj, spuścić jak najwięcej wody i coś podłożyć pod tą szafkę, żeby ona się troszeczkę naprostowała. Może mi się uda. No i powiem Wam, słuchajcie, zadowolony jestem ogólnie. Pokrywa mnie cieszy, bo raz, że efektowniej wygląda, dwa, że jest jaśniej. Zaczynam zbierać kasę na belkę T pięć, bo wrzucenie belki to już jest kwestia czasu tylko. Na razie mi się nie pali, bo wszystko rośnie, więc nie ma pośpiechu. Tak to u mnie wygląda na ten moment. Woda kryształ, słuchajcie, no po prostu w szoku jestem. Mimo tego, że nie mam kubełka, to rewelacja, jeśli na dwa wewnętrzne filtry, słuchajcie, to jest naprawdę elegancko. Zielnice mi punktowe ustępują, bo miałem też swego czasu taką plagę, się borykałem, słuchajcie, krypta to wygląda jak poparzona. Jeszcze gdzieniegdzie ma takie tutaj, o, jak widzicie. Ale to już są znikome, naprawdę znikome ilości. Tu wszystkie liście były takie zarażone. Teraz to już zaczyna coraz ładniej wyglądać. No to chyba tyle u mnie, słuchajcie, no. Pozdrawiam Was serdecznie. Będzie kolejny update za jakiś czas, jak coś znowu wymodzę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczyska.